Cześć. Tym razem rozpakujemy gwint do Mercedesa W204 C63 AMG dokładnie. BC Racing. Będziemy zatem mieć regulację odbicia. Dobra. Dolne mocowania regulowane. Przedni amortyzator z dolnym regulowanym mocowaniem i kamberem, czyli regulacja kąta pochylenia mamy z przodu oraz regulację twardości, regulację odbicia, czyli ok. Druga sztuka na przód. Ok. Mamy w komplecie łączniki stabilizatora sztuk 2, klucze do regulacji plus tulejka dystans i na tył osobno sprężyna, osobno amortyzator, czyli będziemy tu musieli troszkę popruć to. Tu jest gdzieś też widzę regulacja. Jeszcze mamy tutaj. Ok. Taka regulacja dosyć rozbudowana. I pyk. Tak wygląda sprężyna na tył z regulacją. Według instrukcji, czy to idzie do góry, czy na dół.
Amortyzator tył, regulowane dolne mocowanie, regulacja również odbicia, tego typu pokrętełko góry, bo nie mamy dojścia od góry, więc jest z boku. Ok, możesz. Drugi amortyzator, przód i sprężyna. Regulacja i sprężyna na tył. Także gwincik do Mercedesa AMG, ogólnie W204. Tak wygląda z BC Racing. Zapraszamy, cześć.